Natychmiastowa gotowość obu zawodników, casterów wszystkich. Dobra, Michał Królikowski na naszym ekranie, Polak z Polski, wiadomo. Papi, Papi od razu na szybkości z grubej rury, ja to szanuję. King Crab Rush z destroyerami, Blinki też, no i to jest polska myśl StarCraftowa. Papi oczywiście gra w StarCrafta dwa, tak jak mówię, Michał Królikowski. Z drugiej strony Benjamin Baker, czyli Ben Piekarz, który ciśnie skorpiony i od razu na mapę. I pomimo tego, że Papi nie ma ekspansji, to on też wychodzi na tę mapę. Ciekawe. Może nawet nie głupie, to jest bardzo interesujące. No, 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 no. Nie widzi jednostek przeciwnika Papi, więc zostawia swoje blinki w bazie. Boi się trochę skorpionów, nie dziwię się, kto by się nie bał. No i na szczęście mamy tutaj defensywę. Papi już powinien pewnie, yy, nie wiem w sumie na jakim punkcie energii, ale wstępnie już powolutku, powolutku może oszczędzać. Tutaj jak widać, jeden blink się przekręcił, czy mi się zdaje? Możliwe to jest. Ach, ta ofensywa, to od razu akcja. Polak z Brytyjczykiem. Być może to będzie najlepsze, naj, na, przynajmniej może potencjalnie najbardziej zacięte starcie, jakie dziś zobaczymy. Skorpiona jednego zaraz może Papi wyhaczy. Okej, King Crab gotowy. Można ruszać. Rywal też ma King Craby, destroyery. Aj, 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 aj. Nie jest lekko, nie jest łatwo. Patrzę na, na ich technologię, na ich wybory. Papi na pewno atakuje, to nie ma w ogóle innej możliwości. Już w natarciu. King Craby nawet się nie zatrzymują. Może teraz. Co robi Papi? Co to było za zepchnięcie jakieś zagadkowe, jakby samego siebie chciał niechcący opóźnić. No i Papi już odkłada kasę na ekspansję. Demu, zobaczcie, że też ma, odkłada oczywiście fundusze na dwudziestu czterech punktach zaopatrzenia. Bez problemu, bardzo szybko pada ekspansja Brytyjczyka. Papi robi teraz swoją. Ale czy on po tych początkowych zabiegach będzie do przodu? O to jest pytanie. Oho, King Crab, Destroyer, King Crab. Ekspansję też Demu natychmiast buduje. <laughs> Jaka śmieszna sytuacja. Chyba kończą w podobnym miejscu, aczkolwiek ja bym tutaj się kłócił, że być może przy oczywiście dobrej kontroli blinki są tak, być może są lepsze, lepiej się skalują, im dłuższa jest gra. No ale to kwestia, czy je stracisz, czy ich nie stracisz, też jakoś łatwo. Fajnie, agresywnie Papi, to mi się podoba, jest testosteron. No ale nie traćmy tych blinków, nie dajmy im so, ich sobie obijać. Zawsze za szybko chyba, bo ten blink on się trochę wolno regeneruje. Nie wiem, czy nie, nie stracił po prostu za wiele teraz Papi. Dobra, żyjemy. O Boże, co to było? Co to była za jednostka? Nie wiem. Mam nadzieję, że tylko blink. Bo to nie są tanie rzeczy. Oho, dobra, żeby nie stracił. O, ciekawy blink, żeby zniszczyć ajajaj Destroyera. Nie do końca się udało, ale w sumie blinki nie są atakowane przez wrogiego kraba. E, Demu próbuje atakować King Kraby. Świetny blink w Destroyera. Dobry mikro Papiego, mamy to.
Mamy przewagę. No Papi ma przewagę. Teraz może zaekspować przykładowo, żeby powiększyć prowadzenie. Fajne, fajne mikro. No blinki stwarzają takie zacne, ofensywne możliwości. To mi się podoba. Kolejny destroyer zniszczony. King Kraby dają radę, teraz polskie destroyery dołączają. Świetny, kolejny dobry, mocny blink. Trzeba szanować e, blinki. No, mimo wszystko nie tracić ich za łatwo. Dobra bitwa Papiego. Czy będzie ta trzecia baza? Heavy Ballista! O, chcę zrobić Heavy Ballistę zamiast tam trzecia baza. Okej, no śmiesznie. Boże, ten blink ofensywny w kraba, to nie wiem, czy polecam. Ale na razie Papi dobrze się trzyma. Szalenia, szalenie dziwne dla mnie jest zrobienie Heavy Ballisty w tym scenariuszu, no ale ciekawe, ciekawe. Mam nadzieję, że on widział, że tutaj idą te dwa King Kraby. Nie, no na pewno widział, patrząc na to, jakie robi jednostki. Demu się pewnie zaraz zawróci w te blinki, jak zobaczę, co na niego czeka. Z pewnością. Może blokowanie ciałem, chociaż no nie, no nie, nie blinkami. Teraz resztą blinków tak jest się może doskonale, doskonale. Ja mówię, że raczej tej gry wygrać już nie mógł, był za bardzo do tyłu. No i brawo Papi. Może jednak te heavy balisty. G G. I mapa numer dwa. Zobaczmy, czy nastąpiły jakieś zmiany w talii. Zmiany w czymkolwiek. Natychmiast jednobazowe kraby z destroyerami od Polaka. Znowu nieugięty. Leci w, leci w ten sam pomysł i znowu też Demu wybiega skorpionami na mapę. Blinki na mapę, wszystko na mapę, od razu. Nie ma czasu do stracenia, tu dolary są do wygrania. Ciekawi mnie bardzo, co zrobi Demo. Czy postawi na mamuty oraz falkony, bo to może być lepszy kierunek. No i obaj też mają Walkirię. No ciekawe, ciekawe.
Blink ready.
Tutaj też kontra Papiego, co prawda tylko dwóch blinków, no ale tak naprawdę i tak się nie da tej bazy atakować. O, Demu się to wbija. No nie wiem, czy on dobrze postępuje, taką walkę tocząc.
Looking toward the horizon.
Szczerze mówiąc, trochę wątpię. Dobre mikro Papiego, nie stracił żadnego blinka, ucieka bardzo, bardzo, bardzo ładna gra Papiego, nie wiem, co robi Demu.
Humanity is meant for more.
<laughs> Za dużo Age of Empires cztery może, bo dopiero co grał tam turniej. Bardzo ładnie Papi, no i oczywiście teraz kraby. Ile tych krabów? Tylko dwie sztuki, zauważcie. A teraz odkłada kasę, jakby chciał już ekspować szybciej. A, bo on też miał chyba trochę mało materii. Okej, ciekawe, ciekawe. A i zobaczcie, wybrał te falkony, te sokoły i mamuty Demu. Tutaj King Crab do obrony oczywiście. Jeden jest ważny, trzeba zaekspować teraz z perspektywy Papiego, pewnie to zrobi. No podoba mi się, to jest StarCraft, to jest esport, panie. On tu myśli, myśli znakomicie. Już robi ekspansję Polak. Widać, że były treningi. O, jak jeszcze może mu w ekonomię wejść, jakie to cudowne jest, panie. Demu nie pomyślał, żeby to zostawić te jednostki, tylko liczy, że z kontrę rozwali bazę, ale to daremne, daremny trud. To jest gigantyczne zwycięstwo dla Papiego. Może blinkami bym uciekał, ale... Ale fantastyczna sprawa. Jedyne, co musi robić teraz, to Heavy Huntery, blinki uciekają. No, no kochany, no kochany. dwa do zera.
Pięknie. Jeszcze szybciej. Zaczynamy, już jestem ciekaw, czy znowu jedna bazówka? Nie! Zmiana. Ej, Demu, zobaczcie, że King Kraby teraz gra i Blinki, to on po prostu wziął talię Papiego, skopiował pomysł Polaka, no może z tym wyjątkiem, że Papi ma poza Sokołem, poza Falconem ma też Airshipa, natomiast Demu ma Sokoła i mamu- Mamuta też ma. Nazwy są świetne. Czekamy na polską wersję. No dobra, dzieje się, dzieje się, intrygująco. Papi postanowił zmienić na Recole. Recole teoretycznie są dobre na blinki, teoretycznie kontrują, ale czy tak będzie, to się zobaczy. Będzie ciekawa interakcja, albo i też nie. Demu w słusznym momencie odskakuje. Siema Karelt, więcej się spodziewałeś po teamie Kima, a to psikus. <laughs> Bardzo mnie ciekawi, jak to wyjdzie, czy to w ogóle wyjdzie. Ten push, który, który Demu zaraz zagra. Recole są w sumie dobre i na kraby, i na blinki, jeżeli będzie jakaś dobra kontrola Polaka, kto wie, może nawet nie musi robić technologii, ale, ale no myślę, że lepiej, że ją robi, niż nie robi. No, będzie ciężko nie stracić tej bazy. To się zaraz okaże. Chcę go zaczepić, chcę go jakoś tak odciągnąć, Papi trochę od, może od swojej bazy, ale to, no nie wiem. Takie średnie było to zagranie. Oj, no, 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 średnie zagranie <laughs> dla Papiego chyba troszeczkę. Czy on go spowolnił, czy on go osłabił tym ruchem, nie sądzę. Nie sądzę, ale za to ładne salwy w kraby. Oj, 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 tylko celujmy dalej w kraba. Nie, no niektóre salwy nie poszły. Oj, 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 tutaj nie, no, nie wyszło najlepiej. Oczywiście dwa king kraby zostawione, żeby zniszczyć drugą bazę polskiego zawodnika. Tutaj kontynuacja presji. No i niestety, ale mam wrażenie, że taktyka, której użył Polak, zemściła się na nim samym. <laughs> No nie mogę. Ekspandzik, ekspandzik trzeba robić czym prędzej. Destroyery też są. No kompozycję wydaje mi się, że długofalowo chyba lepszą będzie mieć Papi, no ale kwestia masy, kwestia liczb, Demu pewnie teraz zagra trzecią bazę, bo czemu miałby tego nie robić? On wie, że gra na, na mortary, na destroyery, to nie są aż tak mobilne jednostki, więc zrobienie trzeciej bazy to wydaje się taki pewniaczek póki co. Już zobaczymy, Boże, jeszcze blink, to ja, czy on się blinkuje w mortar... Ja, co zrobił Demu teraz? Wrażenie, że sam sobie zabrał trochę szansę i okazję. <laughs> Chciał Papiego już tu przygasić, a dostał takiego wychowawczego ojcowskiego, już inaczej jest. No i być może dzięki temu teraz Papi, jeżeli zrobi pusha, może są szanse. Może, może tak przepchnąć go. No, ja bym atakował na miejsce Papiego. Może zostawił, tak jest, jednego mortara w naturalu, bo blinki tam mogą przyjść, ale... Ale ogólnie... No to całe naprzód. Chociaż w sumie gdybym widział blinki tutaj, to bym zabrał też tego tanka z, z drugiej bazy. I mimo wszystko nim też atakował. Na wszelki wypadek.
Ładnie, jeden przy drugim jest rozstawiany mortar Papiego. O nie, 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 tak nie można, panie Demu, <laughs> tak nie wolno. <laughs> O Jezuniu, wywalił się o własne nogi Demu. Co on tutaj robi, co on tutaj ćwiczy? Myśli, że weźmie narzędzia Papiego i go pociśnie tym. Okej, teraz mortar w drugiej bazie miałby sens, jeżeli chodzi o Papiego. Chyba też ogarnął, że blinki poszły na lewą stronę. Bez problemu zniszczona trzecia baza Demu. Dużo błędów popełnia Brytyjczyk, to nasze szczęście, ale teraz upatrzył, że chyba ma szansę na zniszczenie robotnika. Albo i dwóch. Nie, no znowu jest mortar. On się blinkuje twardo w te mortary. Szalony. No i recole, i blink, nie blink. I mięciutko. Wycofuje swoje siły Papi, tego, tego też się opłaca. Czy będą Falcony? Otóż tak, Falcony wyfrunęły. Zapewne chce zatrzymać Papiego. Ciekawi mnie, czy pa, co Papi dalej buduje. Czy on zrobił, dorobił recall? Czy, czy oni tu już byli? Nie wiem, ale Papi gra trzecią bazę w momencie, kiedy no nie ma takiej dużej obrony przeciwlotniczej, a Falconów jest naprawdę sporo. Blink Huntery. Najważniejsze, że oni są. Tutaj jeden taktyczny mortar też bardzo ważny, chociaż nie wiem, czy dwa by się nie przydały. Tutaj jeszcze oczywiście kontra recallami, bo tutaj tak jest spokojna obrona z mortarami. Ale to jest błąd trochę, nie? Że tylko jeden mortar. To jest, to jest do wykorzystania. Recall. No i do bazy z przodu wlatują Falcony, ale jest ich zdecydowanie za mało. Jednak wiadomo, chociaż no takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale w sumie to Demu musi walczyć. Nie ma wyjścia. <laughs> Ten recall niezbyt potrzebny. Tutaj też jest troszeczkę Blink Hunterów. Błąd Papiego, że ich traci. Ale generalnie perspektywa cały czas lepsza dla Polaka. Falcony są na szczęście dość wolne, więc można bez problemu do nich za chwilę doskoczyć. Jazgunia. Tutaj jeszcze jakaś kontra, chociaż tak naprawdę to traci jednostki Polak. No ale najważniejsze, że pozbył się tych Falconów i w zasadzie no to jest koniec mapy, tylko Demu przedłuża. Doskonale. No za chwileczkę zgodnie możemy powiedzieć, że Polska będzie górą. Demu dalej te Falcony dalej leci, chociaż na pewno wie, że jest bardzo źle. I Mortar teraz uderzył. Elegancko. O, jest sporo Blink Hunterów w trzeciej bazie.
Nice. To jest dobra pozycja dla Falconów, jaki się tak tutaj dużo zgrupuje. Faktycznie mocna rzecz. O i teraz zobaczcie, że Papi skorygował wcześniejsze niedopatrzenie, nie miał wtedy drugiego mortara, teraz ma dwa <laughs> mortary i blinki po prostu padają. O, są też mamuty. No na mamuty oczywiście destroyery. Zaraz doda Papi i tyle będzie z tego całego uderzenia. No ale niestety dobry ruch Falconami właśnie ma miejsce. No, Demu dobrze knuje. Dobry kombinator z niego, no ale wystarczy Blink Huntery plus destroyery i... No już idą, już idą, już spokojnie, już w porządku. Już się nie trzeba gorączkować. Jakąś stratą potencjalną. No świetnie, Papi. Well played. Idzie w kierunku zwycięstwa. Polak trzy do zera jest aktualnie. Także dominacja. No i zaczynamy, zaczynamy. Uła, no widzę, że Papi wraca do swojej jednobazowej, pięknej przygody z blinkami, krabami, destroyerami. Natomiast Demu ma skorpiony, Blink Huntery, Crusadery, Destroyery. To jest coś innego, nie? Co robi Demu? Coś innego, ale czy coś mocnego? To jest e, ważne pytanie. Wydaje mi się, że tak, Crusadery w miarę kontrowały King Kraby, ale czy on nie postawi na powietrzne? No nie wiem, nie wiem. Jak się rozdzielił Papi na minimapie, to najlepiej widać blinkami w różnych miejscach. Interfejs dla obserwera by się przydał. No zgadza się, na pewno. <laughs> Już wstępnie nad tym pracują. O, jakiś mały komputer, dobra, zobaczę. Papi oczywiście już się oblizał, już pewnie jest gotowy do walki. Blink Huntery robi Demu. W tym momencie, w tym czasie? Ciekawa decyzja. Czy to jest misklik? Być może. Ale chyba Demu uznał, że on nie może robić technologii, bo po prostu straci bazę. On nie chce tracić bazy. Tylko czy Skorpiony plus Blink Huntery to będzie to, czego szuka? Czy da mu to potrzebne bezpieczeństwo? On gdzieś tutaj powinien stać swoimi jednostkami, swoimi siłami. Demu oczywiście mam na myśli. Próbuję łapać Polaka, ale to daremne. Okej, kajtuje, kajtuje, ale czy to działa? Jeden rabin powie tak, a inny rabin powie nie. A siłę Papi niszczy bazę swego rywala. I teraz wymiana. I czy zaekspuje, czy nie zaekspuje? O to jest pytanie. No kurczę, nie wiem, czy jest w lepszym momencie tej rozgrywki Papi. No ma ewidentnie mniej, czterdzieści sześć do dwudziestu czterech w zaopatrzeniu. Chociaż ma jeszcze technologię, ekspansję mają w zasadzie teraz w tej samej chwili. Ważne to się obronić. Nie no, myślę, że się obroni. Nie no, w sumie to chyba jest okej. Znośnie. Patrzę, co robi Demu, Destroyery oraz Crusadery. Zobaczymy, czy Polak wygra cztery do zera, czy będzie absolutna dominacja. No i walczcie.
Trudny bój, jak widać. Całkiem trudny. Dobre wycofywanie King Craba na tyły, gdy trzeba.
We are stronger together. Where are my brothers? Collective.
Sypresyjka. Myślę, że tutaj ładnie siadła, no ale niestety, no zobaczymy jeszcze, czy niestety Demu robi kolejną bazę. Polak Heavy Ballista, aha, bo ja tak się zastanawiałem, jaki ruch robi teraz Papi, dlaczego on czeka, co on zamierza zaatakować. A on robi po prostu ciężką balistę. I ma pomysł na wygranie tej gry jakimś pewnie fajnym uderzeniem. Ja nie wiem, czy Heavy Ballista kontruje Crusadera, ale zaraz się pewnie dowiemy. Będzie na pewno z dwóch baz cisnąć Papi. Jest Crusader. Tylko jeden, to tak w sumie niewiele. Dwa Destroyery jeszcze zagrane przez Polaka. Niebezpiecznie tak nimi wychodzić w samotności, bo albo Skorpiony, albo Blink Huntery mogłyby zapolować.
I have arrived.
Uważajmy na nich. No i są te ciężkie balisty.
I'm ready.
Ciekawe, czy Papi jeszcze dołoży trzecią. Skorpiony, Destroyery. Patrzę, co robi Demu. Na razie ma dwa Destroyery w swojej kompozycji. Oj, niełatwa układanka. Oj, niełatwa. Walczymy, ale piękne są te niektóre salwy od Heavy Ballista. Demu nie wiedzieć czemu, czuje się bardzo pewnie. Zbudował nawet czwartą bazę. Ja nie wiem, co on robi do końca, ale to nie wygląda zbyt roztropnie, co robi Brytyjczyk. W zasadzie samemu sobie mam wrażenie, że przeszkodził, może skrót klawiszowy pomylił, nie wiem. Ale coś na pewno poszło nie tak, chyba że Destroyery się zaraz okażą, yy, znaczy Crusadery się okażą takie mocne, ale nie sądzę. Ej no, Heavy Ballista daje radę, no. O, daje radę, synu. Okej, cztery zero, króciutko. G G. Pozamiatane, zdominowane. cztery zero dla Papiego. Nawet nie wybiła dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem, a już mamy G G. Well played. Brawo, Papi. Trochę takich dla mnie zaskakujących decyzji, ale też na pewno wiele pouczających walk, jakie dzisiaj oglądaliśmy. Okazuje się, że Heavy Ballista niezła na Crusaderów. Dobrze go wyszkoliłem. Widzę, że na czacie dużo coachów. Sukces ma wielu ojców, jak to mówią. Niecałe dwadzieścia minut i cztery zero. Doskonale. Dobra, brawo Papi. Wygranko.
A, no w sumie tak, no może bardziej Crusadery padły też od tych... Od Destroyerów niż od Heavy Ballista, sorry, bo tak zapomniałem, że były dwa Destroyery jeszcze w kompozycji Papiego. Ale to wygląda, jakby Heavy Ballisty były naprawdę spoko na to. No to wszystko, wszystko miało sens, trzeba przyznać. G G.